Gram szesnastki dwójkami, czyli uderzenia prawa, lewa. O, w taki sposób. Magazyn Perkusista. Tutaj wydanie chyba grudniowe. Tak, grudniowe. I tutaj są ogłoszenia wyników tego konkursu perkusyjnego Young Drum Hero. Tu jest napisane Young Drum Hero, największy konkurs gry na zestawie perkusyjnym w Polsce. Pierwsze miejsce yy, oraz Grand Prix. Tutaj zajął Kasper Kaczyński. Tutaj drugie miejsce akurat ja.
To jak ja się tego dowiedziałem i oni wyczytali to nazwisko, no to przyznam się szczerze, no, no jakby, no nie będę tego ukrywał, no łzy same poleciały, bo to, to, to nawet teraz mnie trochę rozczula, jak sobie przypominam tą sytuację. No każdy nauczyciel yy, o, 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 o czymś takim marzy, żeby, żeby jeżeli już jest właśnie na tym etapie, że bardziej go cieszą sukcesy podopiecznych niż, niż jego prywatne, to, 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 to jest niesamowita emocja, no i, i, i pamiętam, bo mama dzwoniła wtedy Olka, ja nie mogłem odebrać na początku telefonu, bo mi wstyd było po prostu, że ja się tak rozkleiłem. <laughs> Ale tak było. Śmiało, możesz się jakiejś tam, wiesz, improwizacji tutaj poddać.
Konkurs jest międzynarodowy. Mogą brać udział chyba osoby z całego świata, z tego co wiem. Dla mnie to jest bardzo duże wyróżnienie, że dostałem, że zostałem doceniony przez takie osoby, które w tym roku siedziały, siedziały w komisji, przez Cezarego Konrada, przez George'a Koliasa i przez Pawła Dobrowolskiego. To jest niesamowite.
Okay. Dobra, okej. I jeszcze trochę inaczej, a ja bym chciał bardziej zobaczyć, że mimo, że jakby nie podałeś pałkami tego tempa, to ja bym chciał najpierw zobaczyć koncentrację, żebyś ty puls złapał trochę w ciele i dopiero zaczniesz, tak? I wtedy to bardziej popłynie, zobaczysz.
Aleks zaczął grać, jak miał osiem lat, więc taki ośmiolatek i taki no, człowiek powiedzmy trzydziestoletni, no to dla niego była to osoba powiedzmy starsza, nauczyciel. Natomiast ja myślę, że teraz po tych sześciu latach, jest już czternastolatkiem, takie granice między uczniem a nauczycielem się zatarły, tak? Aleks dorasta, staje się już takim Nastolatkiem, młodym człowiekiem. Nie jest już dzieckiem, już nie patrzy na pana Krzysztofa jak na nauczyciela takiego typowego, jak ze szkoły na przykład. Ta relacja może właśnie na początku była taka y, nauczyciel-uczeń, tak? W momencie, gdy on był takim malutkim dzieciaczkiem, natomiast gdzieś tam bardzo szybko zaczęła się zmieniać, raczej w takim kierunku przyjacielskim, partnerskim, kumplowskim, nie wiem, czy tak można powiedzieć.
Ogromnie mnie kopnął taki zaszczyt, że gram też z zespołem, z którym już, zespołem Guzik, z którym jedenaście lat już chyba teraz nam idzie, w jednym niezmienionym składzie. I to jest właśnie to, co najbardziej chciałbym przekazać teraz młodym osobom, że relacje wytworzone właśnie w pewnych momentach potrafią się przeradzać w przyjaźnie już takie ewidentnie dożywotnie. To są wspólne wakacje z chłopakami, no i tutaj z Martyną, to, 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 to są jakby znanie swoich problemów, no i też przeżywanie nie, nie, nielekkich chwil, tak, typu też niestety właśnie czy, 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 czy pogrzeby, czy inne, inne sytuacje. Wiem, że to tak grubowo może zabrzmiało, ale, ale mówiąc o tych relacjach, to myślę, że to jest istotne, że i z takimi kłopotami potrafimy się mierzyć, no i się wspierać. I to jest super właśnie. Muzyka to przede wszystkim właśnie akceptacja u siebie, jak u innych osób pewnych też niedoskonałości, ale też cieszenie się z tych doskonałości, które się potrafią pojawić.
Ćwiczyłem na korku od butelki, co jest ciekawe. Jak się ćwiczy na korku, to jest mniejsza powierzchnia, wiadomo, niż powierzchnia werbla lub pada, yy, czy czegoś innego do ćwiczeń. I to jakby ćwiczy się tym samym precyzję. Precyzję uderzenia.
Stwierdziłem, że w jednym z zespołów po prostu odpuszczę swój stołek perkusyjny i przekażę go dla osoby, która dużo bardziej chyba na ten moment to doceni. I, i, i jakby zespół oczywiście z tego skorzysta, a nawet już wiem, że skorzystał.
Szczerze mówiąc, to było takie, no, ni, ni stąd, ni zowąd. Krzysiek mi pewnego dnia przysłał film z koncertu Kajmaka i po prostu zapytał, czy mógłbym przyjść na daną godzinę, bo coś tam by chciał zobaczyć, tam, żebym pograł z jakimiś muzykami. No i przyszedłem tam, zagrałem z nimi. Tydzień później znowu przyszedłem, zagraliśmy. No i tak jakoś się to rozwinęło. Trochę presja była, że, bo to byli, wiesz, doświadczeni muzycy i to po prostu... No ja nie miałem takiego doświadczenia i takiego warsztatu wyćwiczonego i po prostu no też był stres, że wyjdzie słabo. No ale no wyszło dobrze.
Rzeczy od Kajmaka to ćwiczę z komputera, ponieważ tam mam te nagrania z próby. No i łatwiej ćwiczyć po prostu do formy, do kompozycji. To jest też utwór Kajmaka, Czekolada, który bardzo lubię.
Pan tak stoi, że ja akurat przechodziłam jeszcze silna, ale wpadłam w pana sidła, nie zaprzeczaj. Od pierwszego dnia kupiona, gdzie żona, a gdzie żona?
Jak już powstaną narzędzia, cała baza tych um, umiejętności i przede wszystkim już taki uczeń potrafi się bardzo solidnie dograć do różnych piosenek i, i, i do tych swoich ulubionych wykonawców, to, um, to wbrew pozorom to jest jeszcze nie za dużo. Dopiero cała bajka się zaczyna, kiedy osoba potrafi pociągnąć ze sobą innych muzyków e, grających live, bo tam są kompletnie inne zasady. Tam już nie ma tak, że jak z podkładem, który po prostu zagra i naszym zadaniem jest jedynie dograć do tego, bo on zawsze zagra tak samo. Tutaj mamy tak dużo zależności. To jest dopiero prawdziwa szkoła życia. Granie jakby w zespole dopiero pokazuje charakter muzyka. Ja, ja pamiętam historię, jaką, jakie wrażenie na mnie zrobiło, jak, jak się dowiedziałem, że Sting ym, podczas pewnego koncertu no jakby zwolnił swojego perkusistę tylko dlatego, że ten napisał es em es-a sobie do kogoś w trakcie występu. I tak sobie pomyślałem na pierwsze co, Jezu, no, czy on nie przesadził, a, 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 a dzisiaj z doświadczenia wiem, że w ogóle jeżeli czasami jest tak, że zbiera się pięć sześć osób, każdy ma dużo na głowie i mamy dosłownie dziewięćdziesiąt minut na zrobienie próby przed koncertem, tam nie ma w ogóle opcji na to, żeby ktoś robił coś innego jak, jak, jak nie tylko to, że koncentrował się na próbach. Okazuje się, że to też jest jedna z takich właśnie cech, co między innymi no też Olka wyróżniła. On jak wchodził, potrafił wszystko odłożyć i koncentrował się na tym zadaniu. Nie było wtedy Facebooka, nie było jakichś innych tematów i tak dalej. Robiliśmy po prostu swoje i, i to też podpowiadam młodym muzykom. Dawajcie zawsze zespołowi ym, do zrozumienia, że w tym momencie oni są najważniejsi, bo młody człowiek dał mi do zrozumienia, że dla niego właśnie to jest najważniejsze w tym momencie i to, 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 to w dużej mierze mnie właśnie pociągnęło do takiej decyzji.
Mnie to bardzo cieszy, że Aleks w wieku lat czternastu, jako taki nastolatek, znalazł, mm, znalazł y, Hmm. Nie chcę powiedzieć tutaj kolegę, tak, ale takiego partnera, tak, czy też grupę takich partnerów, przyjaciół w zespole. Stanowią świetną grupę i cieszę się bardzo, że Aleks ma taki, taki, myślę, że nie przesadzę, jak powiem, taki autorytet, tak, w postaci pana Krzysztofa, który go wspiera, który mu pokazuje ścieżki, który mu pokazuje, jak można rozwijać swój talent, jak żyć, czym się cieszyć, jak rozwijać swoje pasje, że można robić coś fajnego w życiu. I to jest, myślę, że dobry, dobry kierunek, tak? Bycie w takiej fajnej grupie, pod opieką takiego fajnego człowieka, który gdzieś tam temu młodemu człowiekowi pokazuje tą ścieżkę.
<laughs> Każdy czeka na siebie. Dobra, tak. Może śmiało zaczynać. Raz i dwa i raz, dwa, trzy i... Mieliśmy w ogóle taką rozmowę na ten temat. Ja ostrzegałem, jak to będzie trochę wyglądało. Że tak, będziemy grali w pubach, będziemy grali na większych scenach i czasem będzie tak, że oczywiście jeżeli będziemy mogli, to będziemy organizowali, że tak powiem, <laughs> zwrot chłopaka e, samochodem, czy może rodzice odbiorą, ale będzie tak, taka sytuacja, że trzeba będzie też w hotelu jakby razem spędzić noc, e, w której ja nie wyobrażam sobie na przykład koledze, nie wiem, innemu zespołowi powiedzieć, wiesz, nie wypada tego piwa otworzyć, bo mamy tutaj młodszą osobę gdzieś tam. Chodzi o to, że ja wychodzę z założenia, że jeżeli biorę już pewną odpowiedzialność, do pewnych sytuacji nie będziemy też jakby do, do, doprowadzać, a wolałbym chyba i też trochę na miejscu rodzica, żeby taka osoba, która właśnie wchodzi i zaczyna poznawać ten świat, poznawała go u, u, u boku jednak o jakiejś dozie odpowiedzialności i, i też, która będzie w razie czego potrafiła z boku powiedzieć, że pamiętaj, ale to ciebie niech nie dotyczy nigdy, bo to nie jest fajne. To już jest coś, co mi się osobiście by nie podobało. I pamiętaj, że to nie zbudowałoby twojej marki.
Stwierdziłam, na pewno jest to fajna sprawa, niech się dzieciak rozwija, niech idzie. Szczerze powiedziawszy, na początku nie do końca wiedziałam, kto będzie w tym zespole grał, bo ja nie znałam tych ludzi poza panem Krzysztofem. Później się okazało, że wokalistka jest moją byłą uczennicą. <laughs> Później z biegiem czasu poznałam te osoby. Wiem, że są, że Aleks jest pod dobrą opieką, że są to przemili, fantastyczni ludzie. Bardzo się ucieszyłam. Miałam trochę obaw co do zaakceptowania go jako czternastolatka Przez takie osoby trzydziestoparoletnie. Wiem, że go bardzo akceptują, wspierają, są dla niego bardzo mili, tworzą taką fajną paczkę, więc jestem spokojna. Aleks jest niepełnoletni, więc jeżeli na koncert wybieramy się, czy też wybierają się do pubu, no to my też tam jesteśmy, tak? Też przyjeżdżamy, zawozimy go, przywozimy, gdzieś tam to nadzorujemy. On jednak ma czternaście lat, więc nie puszczamy go tak zupełnie samopas, prawda? Wymaga to, tak jak powiedziałam, często zmiany naszego grafiku, no i wymaga to też poświęcenia takiego naszego czasu prywatnego, tak? Bo te próby są też w takich godzinach mm, późnych, tak jak to osoby dorosłe, prawda? Po pracy mogą się dopiero gdzieś tam o tej dziewiętnastej, najwcześniej dwudziestej spotkać i grają do dwudziestej trzeciej, czasami do dwudziestej czwartej, a następnego dnia trzeba iść do pracy, do szkoły, więc trzeba po Aleksa pojechać, przywieźć go do domu, kładziemy się często późno spać. Powiedziałam panu Krzysztofowi tak, zgadzam się, biorę to na siebie, damy radę.
Dobra, to ja go chwilę zagram ten riff, a ty sobie zbuduj jakieś wejście, dobra, i, i lecimy z tematem. Otwarty hi-hat i postaraj się taką właśnie bardzo, bardzo otwartą perkusję zagrać. Rodzic jest tą osobą, która po lekcjach jest jedyną osobą, która u takiej młodej osoby no może w jakimś stopniu to zweryfikować, czy ta osoba faktycznie pracuje, czy to jest wystarczająca ilość czasu, bo, bo jeżeli ja mówię, że trochę za mało, to rodzic jest w stanie potem mm, popędzić troszeczkę takiego adepta, czy też zorganizować, nie wiem, na jakieś warunki bardziej korzystne i tak dalej. Przychodzi taki moment, że trzeba porozmawiać, mimo że to właśnie nie jest szkoła muzyczna, czyli nastawienie na to, że, że taki uczeń będzie potem muzykiem zawodowym. Jaki jest pomysł na przyszłość, tak? Bo jeżeli jest to związane z tym, że osoba taka chciałaby brać potem czynny udział w takim rozwoju już stricte zawodowym, z którego będzie się utrzymywała, no to niestety wtedy jakby pewne rzeczy już musimy sobie odstawić z naszych takich codziennych nawyków, typu właśnie komputery, jakieś takie dodatkowe rozpraszacze i tak dalej. I wtedy też jakby rodzic musi mieć świadomość, że, że tego typu historie z cyklu zostawanie czasami na treningi nocne, e, organizowanie dla ucznia dodatkowych form, właśnie jak nawet wzięcie do zespołu, to już, to już jest dla jego dobra. To już, to już on, on musi się pogodzić, że, że czasami ocena z matematyki, z czegokolwiek, no jakby nie chciałbym żadnego tutaj przedmiotu pominąć, dla mnie no każdy jest wiadomo ważny, ale, ale jest już troszeczkę mniej istotna niż na przykład właśnie solidny trening.
Jeżeli ktoś y, tylko czuje, że to nie jest dla niego po prostu coś najważniejszego w życiu, to, to my jesteśmy bardzo wstrzemięźliwi z, te, z tych, w tych rozmowach. A tutaj z mamą mieliśmy rozmowę, myślę, że jeszcze będą nawet kolejne, bo to jest, to jest etapowość. Nie można rodzicowi, wydaje mi się, powiedzieć od razu, um, proszę pani, proszę pana, proszę rzucić to wszystko, co robiliście do tej pory. Tu, tu zdradzę tylko tajemnicę, że Olek jest też świetnym tancerzem z sukcesami, ale ja akurat zapytałem się Olka w pewnym momencie, mówię: Olek, dużo tańczysz, poświęcasz na to też czas, ale przychodzi taki moment, że za chwilę właśnie już osiągniesz taki etap, że musimy chociażby właśnie uderzyć w jakieś konkursy, w inne tematy, co ty wolisz robić? No i wtedy Olek po raz pierwszy powiedział, że, że, że chyba wolałby jednak grać na bębnach i to był dla mnie, to było takie kolejne, na kolejnym skrzyżowaniu zielone światło. Każdy rodzic chciałby, żeby jednak przede wszystkim była ta stabilność w przyszłości, w zawodzie i tak dalej, ale też nie możemy oszukać y, natury i nie możemy zmieniać człowieka. Jeżeli kogoś naturą jest to, że ma niesamowitą predyspozycję i, i radość ze spędzania czasu w świecie y, dźwięków muzycznych, to ja apeluję absolutnie, żeby mu tego nie odbierać i myślę, że, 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 że mama już tutaj troszeczkę też <laughs> akurat po pewnych rozmowach się do tego przekonała, ale myślę, że, że jeszcze będziemy troszeczkę walczyć o, o, o kwestie priorytetów w przyszłości. Trzeba szanować każdy etap i się do niego dostosować. Myślę, że rolą nauczyciela jest to, żeby to wprowadzać po kolei i nie, nie liczyć na to, że to będzie takie hop-siup. Wydaje mi się, że ma pewne po prostu takie mm, cechy no, przyszłego mistrza, no, którego gdzieś tam daleko zaniosą.